Cześć kochani, witam Was serdecznie i powodem, dlaczego straszę Was dzisiaj bez makijażu, jest to, że robię test na żywo nowego podkładu z Maybelline SuperStay Better Skin. Pojawił się bardzo niedawno w Anglii, podobno w Polsce go jeszcze nie ma i chciałabym Wam pokazać, jak wygląda zaraz po nałożeniu. Ja osobiście jestem bardzo z niego zadowolona. Tu jest napisane, że po 3 tygodniach skóra powinna wyglądać lepiej. Ja go używam od jakichś 2 i rzeczywiście zauważyłam różnicę. Również Wam się podoba moja skóra na ostatnich filmikach i właśnie używałam tego podkładu. Ja mam w kolorze 021 Nude, ponieważ jestem dosyć, jak widać, blada i dzięki temu moje podkrążone oczy są jeszcze bardziej widoczne, ale czego nie robi się dla Was. Więc zaczynajmy. Będę używać pędzelka tego z The Body Shop. Zauważyłam, że lepiej wygląda, jak nakładam go właśnie pędzelkiem, więc nałożę sobie go trochę. On ma taki kolor jaśniutki. I zaczynajmy. Dobrze, że już się wiosna robi, ponieważ trzeba złapać trochę koloru. Ja jestem naprawdę już taka blada. Muszę powiedzieć, że bardzo fajnie się nakłada. Bardzo ładnie i szybko się właśnie stapia ze skórą. Oby nie nastał taki dzień, kiedy zawiodę się po prostu na produktach Maybelline. To jak widzicie, mam do zakrycia coś na brodzie i bez problemu to zakrywam, więc jakieś nieduże problemy ze skórą bardzo ładnie pokrywa ten podkład. Zawsze sobie jeszcze tak trochę po oczach przejadę, żeby jednak nie było różnicy w kolorze.
I oczywiście troszkę na szyję. I już. Ja jestem osobiście bardzo zadowolona. Daje taki ładny, naturalny kolor takiej zdrowej skóry, bo ja mam wrażenie, że jak właśnie robi się taka bledziutka, wygląda, jakby była chora. Po prostu nie wyjdę <laughs> za bardzo z domu bez makijażu, jak już tak naprawdę zblednę. Korektor na pewno muszę pod oczy użyć, ale już mam takie oczy, że po prostu no niestety muszę używać korektora, więc tutaj sobie tak nie poradził, ale to żaden sobie z tym nie radzi, ale bardzo ładnie kryje jakieś drobne niedoskonałości, chociaż moja cera wydaje mi się, że się poprawia, odkąd używam ten podkład, a używam go praktycznie codziennie teraz. I co? Dajcie znać, co o nim sądzicie. Może jeszcze dokończę sobie makijaż i jeszcze raz Wam się pokażę, jak już sobie nałożę korektor i za sekundę się widzimy. Ok, już jestem. Więc do wykończenia makijażu użyłam tylko korektora z Rimmela Wake Me Up w kolorze Classic Beige, którego użyłam tylko i wyłącznie pod oczy, ponieważ wszystko, co miałam jakieś niedoskonałości na skórze, zostały zakryte tym podkładem. Oraz puder z L'Oreal True Match w kolorze Rose Beige. I nie wiem, ja jestem bardzo zadowolona z tego podkładu. Nie wiem, czy nie bardziej niż tym właśnie z ten True Match, który wcześniej kupiłam, ponieważ tamten ma słabe krycie, a ten bardzo ładnie kryje i naprawdę skóra wygląda bardzo ładnie i świeżo. Więc dajcie mi znać, czy używaliście już tego podkładu. Wydaje mi się, że on jeszcze w Polsce nie jest dostępny, ale może, nie wiem. Na pewno jest już jakiś czas w Anglii, więc dajcie znać, co o nim sądzicie i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!